Dobra, wybieramy najlepszego batona z wylosowanych. Kinder Bueno czy Prince Polo? Lubię oba, ale jednak Kinder Bueno wygrywa zdecydowanie. Dobra, musli wiśnia czy grześki? Grześki, oczywiście, że grześki. Frup truskawka czy Go On Protein Peanut and Chocolate? Ani jednego, ani drugiego chyba nie jadłem. Nie wiem w ogóle, co to jest to frup truskawka, dlatego wybiorę to, bo jednak baton truskawkowy to tak. Dobra, Pawełek Toffee czy Mars? Oczywiście, że Mars, to jest już standard. Chocapic czy Cini Minis? Niech będzie Chocapic jednak. Dobra, Caramel and Biscuit czy Milka Oreo? Oczywiście Milka Oreo. Milky Way czy Snickers Crisp? O, to jest ciekawe, bo oba są mega dobre, ale jednak Snickers Crisp chyba wygrywa jak dla mnie. Princessa czy góralki Peanut Butter? Niech będą góralki Peanut Butter, chociaż za góralkami nie przepadam. Kinder Bueno czy Snickers Crisp? To jest ciekawe. Kurde, ciężki wybór, ale wezmę Kinder Bueno. Milka Oreo czy Milka Oreo? Niech będzie. Góralki Peanut Butter czy Mars? Zdecydowanie Mars. Chocapic czy Grześki? Grześki. Oczywiście, że tak. Grześki czy Kinder Bueno? Jednak Kinder Bueno. Mars czy Milka? Mars. No i teraz Mars czy Kinder Bueno? Chyba jednak wybiorę to Kinder Bueno.